O, dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj u mnie za oknem chlapa, więc na Instagramie będzie śnieg. <laughs> Będzie tak troszkę bo- bożonarodzeniowo. Witam Was serdecznie, dołączajcie. Kto może, oczywiście zapraszam. Za chwilkę nów, za chwilę ten punkt kulminacyjny, już, już za sześć minut. Chodźcie, chodźcie. Dzień dobry. Cześć, Aniu. No, tutaj też nie deszczowo, ale, ale pochmurnie. Czekajcie, troszkę skręcę. O. Słuchajcie, dzisiaj nów. E, tak naprawdę ten nów może być takim nowym początkiem. Nie umowny nowy rok, który tak naprawdę poza tym, że jest datą umowną, to nic e, nie znaczy. E, natomiast nów, e, nów to jest taka data astrologicznie, od której możemy zaczynać, od której możemy planować. Dzień dobry. Cześć, Iwonko. O, my się też cieszymy, że możesz być z nami, Oli. <laughs> E, właśnie, ten nów to jest taki czas, kiedy powinniśmy zacząć planować nowe, wszystko co nowe w naszym życiu. E, I jest takie, ja napisałam dzisiaj o tym w poście o nowiu, że e, to hasło dzisiejszego nowiu to jest takie: wszystko, co nie jest świadomym, świadomym poświęcen-, poświęceniem, poświę-, poświęceniem rzeczom ważnym, jest nieświadomym poświęceniem rzeczom nieważnym. A więc starajmy się zwracać uwagę na to, czemu poświęcamy czas, bo jeśli nie, nie jest to świadome, to zajmujemy się głównie bzdurami, prawda? <laughs> Właśnie dzisiaj na sokach, tak, bo dzisiaj nów, wtedy kiedy zawsze jest nów i pełnia, to ta energia jest dużo mocniejsza i wtedy zalecam Wam taką lżejszą dietę. Ja jeszcze co prawda dzisiaj nic nie jadłam, ani nie piłam, ale po naszej praktyce zrobię sobie, wycisnę sobie sok. <laughs> Ok, myślę, że możemy powolutku zaczynać, bo bo już za trzy minutki kulminacja nowiu. Słuchajcie, dzisiaj medytacja na intuicję to jest taka medytacja, którą ja teraz praktykuję i świadomie postanowiłam Wam ją pokazać, dlatego że ona jest dosyć łatwa, jest bardzo przyjemna, ale przede wszystkim pobudza tą naszą intuicję, czyli w momencie, kiedy mamy do czynienia z czymś, z jakimś nowym początkiem, to myślę, że ta intuicja będzie tutaj bardzo wskazana i może nam podpowiedzieć. Patrzę, co tu piszecie. Urodziny. O, to wszystkiego najlepszego. <laughs> Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, kochana. Tak więc dzisiaj zrobimy medytację na wyższą intuicję. Będziemy tą medytację praktykować z mantrą Ang Sang Wahe Guru, czyli w tłumaczeniu to znaczy, że Bóg jest w każdej naszej cząstce, w każdej, w każdej komórce naszego ciała, naszego istnienia. Jesteśmy tym Bogiem. To będzie nasza mantra, będziemy sobie siedzieć z prostym kręgosłupem, dłonie w gyan mudrze, oczy zamknięte i śpiewamy mantrę Ang Sang Wahe Guru. Jeśli nie potraficie śpiewać tej mantry, to po prostu jej słuchajcie, też działa. Tą mantrę, tą medytację wykonuje się trzydzieści jeden minut. My dzisiaj zrobimy jedenaście minut, ale dla chętnych, jeśli macie ochotę, to polecam Wam trzydzieści jeden minut, bo rzeczywiście po, jest taki przedział czasowy. U mnie to jest zwykle dwadzieścia jeden minut, kiedy coś przeklikuję i rzeczywiście ta intuicja zaczyna bardzo mocno pracować, przychodzą odpowiedzi na różne pytania. Dlatego zachęcam Was do praktyki tej mantry, tej medytacji właśnie przez trzydzieści jeden minut. Ok, to chyba możemy zaczynać. Usiądźcie sobie w pozycji łatwej, z prostym kręgosłupem. Zamknijcie sobie oczy i zacznijmy świadomy oddech. Głęboki wdech i wydech. Możesz położyć dłonie na sercu, lewa ręka na sercu, prawa na niej. I pomyśl sobie, za co jesteś dzisiaj wdzięczna, wdzięczny. To może być jakaś malutka rzecz. Za co jesteś dzisiaj wdzięczna, wdzięczny. Uruchom, uruchom w sobie ten przepływ wdzięczności, ten łańcuch. To spowoduje, że będziesz miała, miał w życiu tego więcej. I oddychaj. Oddychaj swoim naturalnym oddechem.
I teraz proszę pomyśl o intencji na tę praktykę, ponieważ mamy nów, więc jeśli nie wiesz, jaka to intencja, to zawsze dobrą intencją jest to, aby praktyka była dla mojego najwyższego dobra i wtedy intencja poprowadzi Cię tam, gdzie Ty najbardziej tego potrzebujesz. I połóż ręce na sercu w mudrze modlitewnej, tak aby kciuki dotykały mostka. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech. I wdech do mantry. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. I Mangala mantra, mantra ochronna. Weź głęboki wdech. Adgure Name, Jugadgure Name, Sadgure Name, Siring Gurudeve Name. Adgure Name, Jugadgure Name, Sadgure Name, Siring Gurudeve Name. Adgure Name, Jugadgure Name, Sadgure Name, Siring Gurudeve Name. Weź głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze, poprowadź energię po kręgosłupie do góry, do czakry korony. I wydech. Otwórz oczy. No i właśnie jesteśmy w energii nowiu. Pozycja łatwa, dłonie w gyan mudrze, palec, kciuk dotyka palca wskazującego, dłonie na kolanach, wewnętrzną stroną do nieba. Oczy zamknięte, podbródek zwrócony w kierunku serca, delikatnie skierowany w stronę serca, tak aby ten cały kanał energetyczny, który mamy, był udrożniony, aby energia mogła swobodnie płynąć. I zaczynamy. Zamknijcie sobie powieki i śpiewamy, bądź słuchamy, jeśli nie potraficie śpiewać tej mantry.
Mantra ta oznacza, że Bóg jest w nas, w każdej cząstce, w każdym, w każdej komórce naszego ciała jest Bóg.
Om Sang Wahe Guru. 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 Om Sang Waheguru. Ang Sang Wahe Guru. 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 Ang Sang Wahe Guru.
Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru.
Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru. Ang Sang Wahe Guru.
I weź głęboki wdech. I zatrzymaj powietrze, zaciśnij mulband, zwieracze odbytu, narządy płciowe i pępek i pociągnij energię do góry, do czakry korony. I wydech. I jeszcze raz głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze, zaciśnij mulband.
I wydech. I jeszcze raz głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze i zaciśnij mulband. I trzymaj powietrze. Ciągnij energię do góry, do czakry korony. I wydech. I pozostań przez chwilę w tej pozycji, odpocznij. Możesz zaobserwować, jak zmieniła się wibracja w Twoim ciele. Jeśli śpiewałaś, śpiewałaś, to na pewno czujesz delikatne wibracje w ciele. I na zakończenie zaśpiewamy sobie Wieczny Słońca Blask, a ja wyciągnę kartę na nasz, na nów.
Niech Cię wieczny słońca blask zawsze tuli, miłość otacza, a to czyste światło, co jest w Tobie, prowadzi Cię, prowadzi Cię. Niech Cię wieczny słońca blask zawsze tuli, miłość otacza, a to czyste światło, co jest w Tobie, prowadzi Cię, prowadzi Cię. Niech Cię wieczny słońca blask zawsze tuli, miłość otacza, a to czyste światło, co jest w Tobie, prowadzi Cię, Prowadzi cię, prowadzi cię.
I połóż ręce na sercu w mudrze modlitewnej i zaśpiewamy trzy razy Satnam. Satnam. Dziękuję Wam bardzo za wspólną praktykę. Słuchajcie, karta na dzisiejszy, na dzisiejszy nów, na dzisiejszy nowy początek to turkus. Tak wygląda. Ja też oczywiście wrzucę ją do story. I co ta karta oznacza? Duchowa ścieżka. Twoje prawdziwe przekonania stają się coraz wyraźniejsze, co skłania Cię do dokonywania niezbędnych zmian życiowych. To jest taka, jak ja tak szybciutko przejrzałam, to jest taka karta, która też dużo mówi o religii. Wrzucę Wam oczywiście ją do, do story. Myślę, że to nie przypadek w związku z, z Bożym Narodzeniem. Piękna karta, więc, um, więc polecam Wam, żebyście sobie przeczytali interpretację tej karty e, ze story. A ja z, od siebie życzę Wam wspaniałych e, świąt Bożego Narodzenia. E, Niech będą spokojne, niech będą rodzinne. E, Skupcie się na relacjach, na, na tym, co jest w życiu tak naprawdę ważne, bo e, oczywiście prezenty też są ważne, natomiast e, relacje i, e, i, i kontakt z, z naszymi bliskimi, to tego nikt nam e, nigdy nie, e, nie da za żadne pieniądze, to nigdy nie wróci, czas nigdy, e, czasu nie jesteśmy w stanie zatrzymać, więc e, życzę Wam wspaniałych rodzinnych świąt. E, Jeśli nie, jeśli jesteście sami w te święta, to przytulam Was do serca i e, jeśli chcecie pogadać, porozmawiać, coś napisać, to, to jestem dla Was. Satnam.